Cześć moi kochani, dzisiaj nagrywam vloga takiego pierwszego w tym roku 2020. I co, wiecie co, muszę wyjść dzisiaj do centrum, muszę pojechać, ale powinnam być tam dopiero na drugą, ale będę pewnie wcześniej, bo chcę oddać parę rzeczy, znaczy tylko dwa sweterki, które zamówiłam sobie na sale'a z Pull&Bear i tak nawet tam z tyłu, o, chyba je teraz tutaj pokażę Wam, o, to są te dwa sweterki, które muszę oddać i zamówiłam sobie jeszcze spodnie, ale w tej chwili je piorę oraz kurtkę. Kurtka, nie widać, tam wisi taka czerwona, no ale tą kurtkę sobie zostawię, pewnie ją zobaczycie. Co chciałam Wam teraz powiedzieć? Pomaluję sobie twarz, ale mam włosy w ogóle fajne, prawda? No tak jak mówiłam, pomaluję sobie twarz, ale też delikatnie, tylko nie będę robiła mocniejszego makijażu, jakoś tak głowa mnie dzisiaj boli, jakbym miała migrenę. O, więc nie chce mi się za bardzo tutaj siedzieć i kombinować, ale tak delikatnie oczywiście, żebym jakoś zakryła swoje te wszystkie niedoskonałości. Słuchajcie, w ogóle teraz siedzę, przypomniałam sobie, że żadnego kremu sobie nie nałożyłam, mam tylko krem pod oczy i jak to się nazywa? W ogóle mówię, dzisiaj się nie czuję tak dobrze, więc dlatego tak myślę. I serum z Bielendy, tak, na naczynka. Więc tylko to nałożyłam i w tej chwili czuję, że już mam taką suchą skórę, więc poczekajcie sobie, tylko zrobię tą moją, nałożę sobie jeszcze tylko ten krem i już do Was wracam. Pomyślałam, że nałożę ten krem przy Was i od razu Wam powiem, który. Nie wiem, czy to światło... O, widzicie, to jest z Bielendy, tak jak mówiłam. Słuchajcie, jak to jeszcze wyłączę, zobaczę. O, cera naczynkowa. To jest ten, on ma taki zielony kolor i także go sobie nałożę. No i co? Dzisiaj widzę, że jest nawet w miarę słoneczny dzień, ale jak wyszłam z pieskiem rano, który tam chyba gdzieś śpi, tak, jak wyszłam z pieskiem rano, to było chłodno, tak mroźno, więc, ale nie wiem, jak będzie później, muszę sprawdzić. Mam tylko nadzieję, że nie będzie padał deszcz, bo nie chce mi się brać żadnej parasolki. Dobrze, no to może już zacznę od mojego szybkiego makijażu. Dzisiaj to będzie Healthy Mix krem BB. Ja mam o numerze 02 medium i nałożę go sobie na całą twarz.
Tak więc, jak już mówiłam, będę jechała do centrum i jest to jakieś 30-40 minut autobusem takim, wiecie, podmiejskim. No znaczy to zależy, dzisiaj jest piątek w sumie też, ale nie no, może dzisiaj będzie krócej, bo tak na krócej, szybciej, bo zauważyłam, no wiadomo, dzieci, no w Polsce też, dzieci nie chodzą w tej chwili do szkoły, więc jest mniejszy ruch i na jedno to jest dobrze, więc może będzie troszeczkę szybciej, chociaż w tym kraju nigdy nic nie wiadomo. Tak więc... Aha, nie powiedziałam, to jest tak samo Healthy Mix, to ja już go używałam parę razy. I to jest odcień 51, chyba to jest ten taki najjaśniejszy. Także. I też troszeczkę na powieki sobie nałożę to, co jest. I puder nałożę. I go tak cały czas wam go pokazuję, on jest taki, to jest ten z Rimmela, chciałam powiedzieć Revlon. Z Rimmela, z tej maty. Ja jego nałożę na całą moją twarz, bo pod oczy również. On nie jest bardzo mocny, taki obciążający. Chcę po prostu, żeby mi trochę zmatowiał moją skórę. Tak więc nowy rok się zaczął. Jakieś nowe postanowienia to nie wiem, wiecie, to żeby wierzyć w siebie chyba w to i żeby się nie poddawać i nie przejmować się opinią innych. Bardziej, że ja bardziej się przejmuję opinią bliskich niż osób, których nie znam. Przejdę do brwi. Tą kredkę, o której już chyba wspominałam wcześniejszy, jeden z filmików. I ta kredka to jest Catrice. To jest odcień Dark. Już wam pokażę tak z bliska. <laughs> Ok, wróciłam. Tak jak mówię, zrobiłam już sobie brwi. I teraz wezmę sobie paletkę z Zoevy, to do konturowania. I sobie wykonturujemy teraz moją twarz. Nie róż, wzięłam już. No i rozświetlacz. No dobrze, no to przejdę już, jak już miałam tą paletkę, to wezmę jeszcze raz ten stąd, ale...
A może wezmę sobie właśnie z tej paletki takiej starszej. Nie. A jakbym to sobie tylko dała? Mam w sumie tutaj taki, tutaj nie widać w kamerze, ale on to jest taki puder z drobinkami i może ja tak naprawdę położę sobie to i nic więcej. Wezmę sobie korektor najpierw i tutaj właśnie aplikuję. Dodałam ten puder, on z tymi drobinkami, ale chyba tych drobinek i tak nie widać. Może jest i dobry. No i teraz na drugą. Więc tylko tusz i wezmę ten właśnie mój lepszy, znaczy lepiej u mnie się sprawdzający z L'Oreal. No i tyle. Pomadkę nałożę sobie trochę później, tylko spryskam sobie twarz z Every, mam ten taki tonik i zawsze się boję. Okay. No i na razie to będzie tyle. Później sobie pomadkę jeszcze nałożę i mam nadzieję, że nie zapomnę Wam się pokazać. Teraz jeszcze sobie jakieś kolczyki, obrączkę i takie ten. No i muszę się zbierać, wyjść z pieskiem i chyba tyle. I później już wychodzę tam, muszę pamiętać, żeby te ubrania jeszcze wziąć. No to trzymajcie się, do zobaczenia później.
Jestem właśnie z pieskiem na spacerku, gdzie on jest tutaj. I wróciłam niedawno z centrum, trochę kupiłam jakieś takie rzeczy bardziej do domu, nic takiego i coś z promocji, ale nie wiem, czy to będzie dobre. Nie dla mnie oczywiście. I teraz mam taką czerwoną kurtkę, rzadko noszę takie czerwone rzeczy, znaczy mam jeszcze golfik pod spodem, więc w sumie nie, noszę czerwone, tylko kurtki nigdy nie miałam, zazwyczaj mam jakąś czarną albo zieloną, a teraz mam taką czerwoną. I nie wiem, czy ją pokazywałam, ją na promocji kupiłam. Taka na promocji z Pull&Bear. Także troszeczkę ma rękawy krótkie, ale to jest rozmiar S i ona jest taka co oversize'owa, więc w razie czego to rękawiczki. Troszeczkę zimno teraz, więc mogłam je wziąć. Już się robi chłodno, jest godzina 16. Nie chłodno, tylko ciemno, jest godzina 16. I Dobra, na razie kończę. Już jestem w domu i zmywam sobie makijaż, bo nie lubię bardzo chodzić w domu w makijażu. Czuję takie klejenie się mojej twarzy do wszystkiego wtedy. A więc jak nie muszę, to nie. Do demakijażu oczu używam tego z Nivea dwufazowego. Ten płyn. A później jeszcze użyję nie jestem tego z Garniera. Byłam w takim sklepie Arnotts, to się nazywa, on jest właśnie w centrum Dublina. Właśnie tam znalazłam The Ordinary. Tak to nigdzie nie mogę tego znaleźć. I ja kupiłam właśnie ten taki, wiecie co, ten, jak on się nazywa? Bo nie widzę z tej strony. Peeling Solution, to jest tak, że jeszcze go nie używałam, bo tak jak widać, nawet go jeszcze nie otwierałam, może tam jest coś innego. Teraz umyję sobie twarz. Aha, nie powiedziałam czym. Używam z Bielendy również. Ale mam ten krem jeszcze na noc. Okej. Ten jest CBD. A zawsze marzyłam o tym, aby mieć schody w domu. Żeby można było po schodkach sobie pójść. Teraz jak mam schody, to po prostu nie chcę mieć więcej schodów. Nienawidzę tego, schodzić z góry, z dół, w górę, dół. Jeżeli jestem tu w łazience na górze, a coś właśnie na dole w kuchni siedzi czy w salonie, albo czasami telefon i biegniesz i ten. Także nienawidzę, albo dobra, 3 schodki, ja nie wiem, ile tu mam, 11, 12. I tylko sobie teraz włosy zwiążę i nałożę sobie właśnie ten z The Ordinary. Więc dajcie mi sekundkę. O, jeszcze sobie tak wezmę, żeby mi nic nie powchodziło. Jezu, to wygląda jak krew. A, miałam nie używać na nos, tam było coś napisane. Zapomniałam. O, ale piecze. Ale powiem wam, że piecze mnie twarz, znaczy tak szczypie mnie, o, tak delikatnie. Na razie tyle nałożę, nie będę tego nakładała więcej, bo nie wiem. I tak z 10 minut, tak? Niecałe, to mamy 53. Uuu, to zobaczymy zaraz.
Po 10 minutach. Witam ponownie. Wczoraj w ogóle chyba nie dokończyłam tego mojej tej takiej pielęgnacji twarzy wieczornej. W ogóle ktoś do mnie zadzwonił, chyba moja siostra do mnie zadzwoniła i później już w ogóle zapomniałam o tym całkowicie, więc już dzisiaj jest następny dzień, także no sorki za to. Ja akurat wstałam niedawno, no troszeczkę z 40 minut temu w sumie. Byłam już z pieskiem i teraz wypiłam kawę i teraz zrobiłam sobie śniadanie i owsiankę. Jem owsiankę z bananem.
Już się właśnie przebrałam, zrobiłam sobie pielęgnację twarzy, wyczesałam sobie włosy, teraz mam taki puch, prawda, jak, nie wiem, jak chmurki. Nie no, żartuję, ale wyczesałam włosy i teraz muszę trochę posprzątać w kuchni, bo mam tutaj parę naczyń, muszę powyciągać zresztą z mojej zmywarki i powkładać nowe i co. No trochę ogarnę w mieszkaniu, ale nie będę dzisiaj, dzisiaj jest sobota w ogóle, nie będę dzisiaj tak bardzo sprzątać, bo w poniedziałek będę musiała zrobić konkretnie, gdyż we wtorek przyjeżdża do mnie koleżanka moja, taka dobra z swoim dzieckiem, jej synek ma chyba z 7 miesięcy, więc wolę tak posprzątać konkretniej, jak już oni mają przyjechać, bo wiadomo jak to z dzieckiem jest, tym bardziej, że ja mam psa, więc on też jak będziemy chodzić na spacer czy coś jeszcze do tej pory, to zawsze jakieś tam coś się nadniesie, bo ponieważ ja mieszkam w takim, to się nazywa tutaj duplex, ogólnie otwieram drzwi i już mam dwór, więc nie mam żadnej klatki, że coś tam zawsze się na klatce zostanie. Nie będę się dzisiaj nic malować, ani nic jednak nagrywać, tak postanowiłam, bo wolę zrobić to, tak muszę sobie rozplanować. Poniedziałek jeszcze idę do lekarza, więc też, a później chcę posprzątać, więc wiadomo, że muszę jakoś to sobie wszystko zorganizować.
Mówiłam wcześniej, że nie będę sprzątać, a jednak postanowiłam to zmienić. Chodź, chcesz to chodź tu, ale ja i tak zaraz będę wstawać. No to nie możesz jumpować. No co ty? Więc jednak posprzątałam kuchnię i nawet piekarnik czyszczę, bo już troszeczkę mam brudny. <laughs> Sprayem takim prysnęłam i po prostu śmierdzi, tam musiałam zamknąć drzwi, okno otworzyć. No i teraz właśnie salon sobie sprzątam. I ten. Ale też no fakt to z większego, więc jeszcze mam choinkę w ogóle. Znaczy w Polsce wiem, że jeszcze te choinki ludzie... Pusia, bo mam trochę ręce takie. Te choinki są do... No tak w styczniu tak naprawdę jeszcze długo stoją, natomiast tutaj już z tego co widziałam, dużo ludzi już pościągało wszystkie takie dekoracje, ponieważ tutaj jak zazwyczaj nowy rok to i koniec. Ja postaram się do 7 właśnie, tak moja koleżanka przyjdzie jeszcze tu trzymać choinkę, zresztą kto mi tutaj zabroni, prawda? Ale tak, żeby było fajnie, właśnie postaram się jeszcze przytrzymać tą choineczkę, żeby tak fajnie ten... Jednak ze światełka to one mnie tak zawsze rozczulają. No Pusiu, niusiu. No to idź się połóż jeszcze, mamcia musi posprzątać trochę. Już dokończę tutaj. No także idę jeszcze dokończę jeszcze tutaj swój tył i widzimy się później. Okej, posprzątałam wreszcie, nawet podkurzałam, o. Więc niestety nie wyszło mi to, znaczy wyszło mi to tak jak trzeba, natomiast jak zwykle mój przyjaciel, ten co tu stoi, ma takiego nerwa, kiedy ja odkurzam, gryzie odkurzacz i czasami się bałam, że kabel przegryzie, więc troszeczkę z nim musiałam też powalczyć, zamknęłam go po prostu w pokoju, no bo po prostu on biegnie i rzuca się na ten odkurzacz, więc o Jezu, nienawidzę tego robić, dlatego. No ale już podkurzałam teraz, ten piekarnik umyłam i zaraz pójdę z nim właśnie na dwór.
Tak? Pójdziemy na dwór? A, nie, nie, nie widać go. No i więc pójdziemy na dwór. No. Pójdę z nim na spacer i będę kończyć tego vloga, bo już nic ciekawszego dzisiaj nie zrobię <laughs> oprócz sprzątania i muszę jeszcze wyprasować, ale to nie wiem, czy jest aż tak ciekawe.
Która tak, się skończyć ojca. Włączyć do mózg i nie myśleć tylko dolną częścią
Tak więc to będzie na tyle.
Że po prostu jest tylko moje marzenie na
O, tam jeszcze pranie wisi. Widzimy się następnym razem i buziaczki, do usłyszenia.
wiemy resztę
Pa, pa!